Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Wojtek, jest ze mną machająca Aga,
Gdzie jestem?
Tomgame90 i zapewne Madzia.
Jestem.
<laughs>
Heja!
Aha!
Intro.
Po intrze.
Tak. Słuchajcie, kolejny odcinek Zasłuchanych to jest bodajże chyba 21, 22 odcinek, coś koło tego.
Pierwszy.
Jesteśmy pełnoletni.
Tak, jesteśmy pełnoletni i generalnie kwestia jest taka, że od dzisiaj w ogóle nie zadajemy pytań.
Jasne.
Ale
Nic.
W sensie...
możemy się umówić tak, że na przykład dwa razy możesz powtórzyć sam po prostu?
Nie. Nie, słuchamy po prostu, Aga.
Znaczy nie, dobrze, to inaczej.
No ale jakby powtórzył jeszcze drugi raz, spoko.
Możemy zrobić to na takiej zasadzie, że jedyne co mówicie to jest powtórz.
Że nie pytamy.
Ja wtedy powtarzam ostatnie to, co powiedziałem.
No ale jak Tomek będzie używał to 20 razy, będziesz powtarzał 20 razy.
No to nie.
Ale co ty czepiasz się do mnie? Ty zejdziesz ze mnie, bo mi duszno, ty.
To dzisiaj nie pytamy, ewentualnie wy możecie między sobą.
Kuźwa. Masz, słuchaj ją? Ona już dymi.
To wtedy będzie śmiesznie, bo jak ktoś spierdzieli i powie jak ma być, to...
<laughs>
No i z czego rżysz, kurde, kobyło jedna?
Tylko halo!
Kuźwa, no.
Słyszeliście?
Jej się ta ostatnia noc z
Co tam?
No.
tobą przypomniała.
Słyszeliście, co mówiłem?
Co?
Tak.
To była zadowolona.
No, nie zadajemy pytań
Nie.
Była tak zadowolona, że sąsiad ją upomina.
i w ogóle najśmieszniejsze jest to, że ja dzisiaj jestem Agnieszką, a Agnieszka jest mną.
No widzisz? Było dobrze.
Tak, to może być dziwne połączenie.
Tak, bo nie będę ukrywać, że pomyliłem boksy budowane. <laughs>
<laughs> Zawsze myślałam, że to mnie trafi.
Proszę zabrać ze sobą wełnę. Wasze prace,
Głowa jest tu.
Tylko wełna.
słuchajcie, oczywiście z Discorda się tutaj gdzieś pojawią i prosiliście mnie o to, żebym wrzucił tą mapę zasłuchanych na Discorda, więc ją też tam wrzucę linka, więc będą dwie wersje, będzie wersja główna i będzie ta wersja skrócona. Także na Discordzika zapraszam, linka macie oczywiście w opisie, a jak już o opisie i wszystkim, to przypominamy wam o zostawieniu łapki, komentarza, subskrypcji, wpadnięciu też na wszystkie socialki, linki macie oczywiście w opisie i Madzia gdzie?
Dobra. O, nie trafiłem w dziurkę.
Na G2, link macie w opisie filmu.
O, bo dziwnie się czuję, że Wojtek jest po prawej.
Dokładnie, tak, zapraszamy. No tak wyszło, no.
<laughs> No mi to
<laughs>
A czekajcie, poczekajcie, jeszcze się tylko upewnię, bo
bez różnicy.
Weź.
<laughs> zaraz się okaże, że... A nie, dobra, jest tutaj. Ja jestem ciekaw, czy to zdążymy zbudować.
No, wiesz.
Nie zdążymy.
Nie.
Dobra.
Czekaj, czekaj, zrobię z tego łyka.
Nie, ja na pewno nie.
Czekajcie.
A będziesz mi pomagał, Wojtek, jak będzie dużo klocków?
Będzie dużo klocków, ale nie będę ci pomagał.
No, ty chamico!
Jestem ready.
Więc myślę, że...
Zostaw go.
No dobra.
Zostaw go.
Ready?
Zostaw. No.
Raz, dwa, trzy, go!
Wypieprzaj. Dobra, no.
Dobra, na początku tak, weźcie czerwony klocek
Mhm.
i postawcie go w tym miejscu, gdzie się respicie. W dziurkę, zatkajcie dziurkę.
Dziurkę zatykam.
No.
Teraz w stronę diamentową robicie dodatkowo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Czerwonym? Nie miałam pytać.
Czerwonym, tym samym.
Nie powiedziałeś.
<laughs> Nie pytał, nie powiedziałeś. <laughs> A już nie wie, co się ma pytać.
<laughs> No bo nie powiedział.
To możecie się ewentualnie pytać, czy ten sam klocek, o.
Tak, gdzie kolor, okej?
Macie, czyli powinniście mieć na 7, tak?
No.
Teraz na tym jednym klocku, którego zbudowaliście tam, jak zatkaliście dziurkę, dodajcie po jednym czerwonym w stronę zieloną i złotą.
No.
I teraz te klocki przedłużcie całkowicie do ściany diamentowej.
Mm.
Czyli przy ścianie diamentowej powinno wam wyjść czerwone, puste, czerwone.
Co?
Macie?
Co?
Co?
Macie?
Nie. Powtórz.
Źle powiedziałeś, dobra.
Nie mogę powtórzyć.
Możesz powtórzyć, powtórzyć miałeś.
Nie mogę.
No to źle.
Ale nie, powtórz to ostatnie, co powiedziałeś. Czerwone, puste, czerwone?
Właśnie, jakim cudem?
Źle powiedziałeś.
Przy ścianie diamentowej, te klocki, które dotykają ściany diamentowej, muszą być.
Powiedziałeś na 7, chłopiu.
No. A do końca jest 8.
Właśnie, i ci nic nie dotyka. Właśnie.
Ale ten środkowy ma być nie do końca.
Mamy 8 na 8.
No tak, czyli na 7, a to już nie powiedziałeś,
No.
A te poboczne, które mieliście pociągnąć do samego końca.
że ma być na 8. No teraz to już zrobiłam. A teraz zrobiłam, ale kuźwa była
Nie powiedziałeś tego.
A.
konfuzja, nie powiedziałeś.
No dobra, to nieważne.
<laughs>
Teraz na samym początku, jak wróciliście, znaczy na samym
No.
Good crap.
środku i macie te trzy czerwone, to podnosicie je dodatkowo dwa do góry.
No. No.
Macie?
Tak. To jest język.
To teraz do góry bierzecie fioletową wełnę, w sensie purple wool.
Indeed.
I raz, dwa, trzy podnosicie to do góry.
No.
Teraz jak macie tą górę, ostatni poziom, to dodajecie po dwa w stronę złotą i zieloną.
No. No.
Macie wszyscy?
Ja muszę się tutaj synchronizować. Oj! Dobra, no.
Ja mam wrażenie, że coś durnego się buduje.
Macie?
No.
Tak
No.
Macie?
też.
Tak.
To teraz tą fioletową do samego dołu.
No.
Co, gdzie?
Do dołu.
No w dół.
Ale co z tego klocka, tak?
Do dołu.
Ale skąd?
Fioletowym klockiem do dołu.
Do samego, całkiem, do samego.
Całkowicie do dołu.
Ale tylko jednym klockiem, tym ostatnim, tak? Potem ty...
Fioletowym.
Ale skąd? Jak do dołu, jak ja dół mam już zabudowany.
No to ja nie wiem, czym
To
Magda, a to
budowałaś.
trudno.
ja... <laughs>
Ty, Wojtek, nie umiesz tłumaczyć, naprawdę. Bez pytań tłumaczysz jak kuciapa.
No ja dobrze, dobrze wytłumaczyłem.
No trudno, ja...
To trudno!
Ja sobie zbuduję coś sama dzisiaj
No bo
Macie?
A tam
chyba.
ja już nie będę
Magda, to
Nie.
opowiadać.
trudno!
Ej, to jest, Boże, jak to jest... Nie, to mi teraz...
To jak będziecie mieć do dołu, to mówcie.
A tu taka szparka powinna być.
<laughs> Mogę dzisiaj obejrzeć swoją szparkę, bo ja nie mam.
Ja mam dwie...
Nie masz szparki?
Aga, ja mam dwie szparki.
Nie mam szparki. <laughs> Ale
Ja mam
Masz dwie?
możliwy sposób.
dwie!
Ja mam jedną.
Aga, jak masz jedną szparkę?
Ja
No jedną.
A skąd ta
powiem tylko tyle, że nie
Dobra, whatever.
szparka?
wiem, jakim sposobem wam wyszła szparka, no ale...
Nie <gasps> miałeś szparki.
Boże, ja mam dwie!
Dobra, ja to no pieprzę, no.
A jaki w dół?
O Jezu.
Macie?
Tak.
Nie.
No, no.
To teraz od tych, które postawiliście na samym dole,
A nie, ale to tłumacz.
No.
fioletowych, przeciągacie do ściany diamentowej, zostawiając jedną przerwę od ściany.
Chyba tylko dół.
O.
Nie odpowiadaj. To było tylko moje takie przemyślenie głośne. Dobra.
Nie rozumiem nic.
Ja też nic dzisiaj nie
A.
Nie zrozumiałam nic z tego teraz, co Wojtek
rozumiem.
Nie no, to jakoś wygląda.
powiedział.
Jakiś leżak.
Nie zrozumiałam nic.
Ej, to jest leżak!
Ja też nic nie zrozumiałem, nie przejmuj się.
Jakiś leżak.
Gdzie mam zrobić kuźwa ten? Nie miałam pytać, ale bo nie zrozumiałam. Możesz powtórzyć raz?
<laughs> Możesz powtórz co?
Jak zrobiliście tą fioletową ścianę do dołu, to od dolnych klocków do ściany diamentowej, zostawiając jeden odstęp.
No. No.
Czyli dobudowujesz raz, dwa, trzy, cztery, wait, raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Dobra.
Ej.
sześć klocków fioletowych do tamtej ściany fioletowej.
To może, że ja mam szparkę, to ja to też miałem tu zabudować, tylko nie powiedział.
Na dole.
Dobra, nie wiem. No, co dalej?
Macie?
Tak.
Zostawiam moje szparki, no.
To teraz tą taką platformę jakby, którą zrobiliście na dole, obudujcie, ale tylko przy ścianie... Nie, może inaczej zróbmy.
Poczekajcie, platformę, Aga, widzisz platformę?
<laughs>
<laughs>
Kuźwa, Magda!
Dobra.
Dobra, mów.
Ja słuchaj, mam dzisiaj własną kreację twórczą, zostawcie mnie w spokoju,
Ej.
Obudujcie to, co zrobiliście, żeby dookoła była czarna wełna.
buduję sama, co uważam.
Kuźwa, ta szparka...
Bo ja nie zrozumiałam dzisiaj nic.
Ja też nie. I najgorsze jest też te szparki mi
Ja też nie, Wojtek tak powiedział.
Wojtka pomysły, żeby nie pytać.
to...
No.
Nie, nie, nie. Moje szparki weschnęły chyba pod podstawę, bo ja nie wiem, co
Ale
A dlaczego wy macie szparki, ja nie mam
obudowuję.
Ja powiem tylko tyle, że w tej budowli nie ma ani jednej szpary.
żadnej?
Ej, my mamy to podnieść tym czarnym do samej góry, do fioletu u góry? Nie?
Nie obudować, tylko dół, słyszałem.
Dobrze, dobrze.
Jak będziecie mieli, to powiedzcie.
Dobra, wiecie co, ja tą szparę tutaj zasłonię, bo coś mi tutaj nie pangla.
Ja chyba zaraz pójdę poglądać na wasze szpary.
Ale fajnie, bo każdy będzie wyglądał inaczej, miło.
Nie, nie, czekaj, moje już jest bez szpary.
No, jest fajnie, no.
Macie?
Tak.
To teraz, jak macie tą platformę, to przy ścianie diamentowej zaczynamy od lewej do prawej, czyli od zielonej do złotej.
No.
I stawiacie na czarnej wełnie, stawiacie dwie białe do góry.
No. No.
Potem jest jedna przerwa, stawiacie białą jedną.
No.
Potem są trzy przerwy, stawiacie białą jedną.
No. No.
Potem jest przerwa i stawiacie dwie białe do góry.
To już mi się skończyło.
O kurwa.
Macie?
Tak mi się skończyła platforma.
O kurwa, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ja już wiem, co ja źle usłyszałem.
Nie zdążymy tego zrobić.
No nie, bo...
No bo Wojtek, no. No dobra, no.
Teraz, jak macie...
Białe.
Nie. Teraz jak macie...
A, dobra.
Tak jak zaczynaliśmy od tej strony, tylko że idziemy od diamentowej do czerwonej.
O Jezus Maria.
Na tym czarnym pasku.
Diamentowy. A, no, no, no.
To jak postawiliście wcześniej te dwa białe, to dajecie jedną przerwę i biały
Na czarnym.
na czarnym.
Jedna przerwy i białe.
<laughs> O
Białe?
Potem, tak, białą.
matko. Aż kot wam rozpacza.
Potem, mieliśmy się nie pytać, no ale widzę, że się nie da.
No, kolor tylko chciałem.
Potem znowu przerwa, znowu dwa białe do góry.
Bo zęby, to jest...
No mówiłem ci, że to jego uzębienie pewnie.
Przerwa i jeden biały. I z drugiej strony robicie dokładnie tak samo.
No kuźwa.
Nie, kuźwa, to jest za krótkie.
Jeden przerwy? Powtórz.
No ale co mam ci powtórzyć? No Tomek, od diamentowej, dwa do góry, te, które zbudowaliście wcześniej, przerwa, jeden, przerwa, dwa, przerwa, jeden.
No, przerwa. Przerwa.
2, 1, okej.
Dobra, ja to przedłużam, bo to jest za krótkie.
A ja ci, Wojtek, prezent buduję normalnie.
Aha, czyli ty nie budujesz tego, co mówię.
Nie, bo ja od połowy nie rozumiem.
Mhm.
Od połowy drugiego zdania. No.
Dobra, macie to?
Więc ja robię po swojemu.
No.
To teraz wracamy do tej fioletowej ściany, którą postawiliście.
No.
I teraz z każdej strony tej ściany, tak jak jesteście odwróceni, za wami jest ściana diamentowa, to do tej fioletowej ściany dodajecie raz, dwa, trzy czarnej wełny z każdej strony.
Powtórz.
Nie, nie powtórzę tego, Tomek, bo to było tak proste, że powinieneś wiedzieć.
To ja <laughs> też nie.
Aga też się śmieje, powtórz! Jestem plecami do ściany.
Połowy nie da się zrozumieć.
Z każdej strony fioletowej ściany dodajecie po trzy czarnej wełny.
Gdzie? <laughs>
To jest głupie. Nie możemy się nie pytać.
Aga, dobra, Wojtek, wyłącz sobie słuchawki. Aga, z której strony mam mu to postawić? W góry, u dołu, w poprzek?
Ja postawiłam u dołu.
Kurwa, a ile tego było, Aga? Chodź, my się możemy komunikować przecież. Ile to było?
3.
3? Ja go nie pojmuję w ogóle. Postaw tu, no, sam sobie postaw, kurde.
Ja jak nigdy go nie rozumiem, że zawsze szło się dogadać, a to ja nie wiem, co to wyszło.
Ja nie wiem co, bo on się nie wyspał.
Ale ja mu piękny prezent za to zrobiłam.
Ja się wyspałem.
Ja już swoją budowlę skończyłam.
Ja bym musiał mu chyba siusiaka tu postawić, kuźwa, tłumaczenie. Ej, nie wiem. Dobra, niech będzie to.
O, widzisz, ja mam pomysł już na swoją budowlę na przyszły odcinek.
No dobra, dalej.
Dalej. To teraz tak, jak macie tą fioletową ścianę dalej, to na niej stawiacie jeden czarny, ale tylko i wyłącznie na fioletowej.
Jeszcze ją mam.
Stawiacie jeden czarny blok. W sensie na całej linii, tak?
Aha, no to już co innego.
Macie?
No.
No.
Jakbym zrobił oczy, wyszłaby mi jakaś taka ośmiornica.
Pododawajcie jeszcze jeden czarny po bokach. Z jednej i z drugiej strony, czyli z zielonej i złotej.
Ej, ośmiornica w czapce.
No.
I teraz ten cały pasek, który zrobiliście, rozszerzcie go tak, żeby stykał się ze ścianą diamentową.
Czarny.
Czyli przedłużcie tak, żeby się stykał z diamentową, nie?
Proszę. Ośmiornica w moherze. Ja bym jej oczy dorysował.
<laughs>
A te białe to nie zęby, to są wypustki.
Co to jest? Dobra, ja to chyba też robię, nie wiem.
Jak będziecie mieli, to powiedzcie.
<laughs>
<laughs> Ej, podoba mi się to, że nie tłumaczymy dalej. To jest piękne. Nie wiem, jakaś...
To...
Ej, to jest fryzura na Elvis Presley.
<laughs> Presley, ty?
No dobra. Mam zadaszenie twojej jamy ustnej.
Macie, tak? Aga?
Czegoś, no.
Magda? A Magda to buduje co innego w ogóle.
Tak, mam na.
Ja się bawię, daj mi spokój.
To teraz tak, wejdźcie do tej paszczy.
No, no. Boże, jestem w paszczy Wojtka, no.
I teraz jak stoicie do ściany, tak, patrzycie się na ścianę diamentową, tak?
Na języku. A patrzymy się, no, patrzę się.
To będziemy budować jakby na suficie.
No.
No.
Jaki sufit, kurwa, ty.
Aga, tego czarnego.
Więc na tym suficie od lewej do prawej, czyli od klocka od zielonej ściany na diamentowej stawiacie.
Mhm.
Stawiacie jeden biały, potem przerwa, Dwa białe, przerwa, biały, przerwa, dwa białe, do dołu oczywiście, tak?
No. Kacze robimy, no. Przerwa białe. A już do dołu.
Potem przerwa, biały.
O, fucking shit, Aga.
Coś tam wyszło.
Macie?
No mi usta się skończyły. Czekaj, ja mam poza ustami. On jest jakiś dziwny. Ile było, Aga, razy w dół?
Macie czy nie macie?
Dwa.
No ale...
Zawsze na dwa. Ale ja i tak mam źle, Tomek, ty się mnie nie pytaj.
A, te co były co na dwa, to były na dwa.
Dobra, powiem wam wprost.
A,
To jest odwrócenie tego, co było na dole. Czyli jeżeli na dole jest jeden biały, to na górze będą dwa białe do dołu.
tak mówisz. No niech ci będzie.
No to są zęby po prostu, więc to są odwrócone zęby z dołu. Na tej samej wysokości i tak dalej.
No.
Ale ja przy języku nic nie mam, a ty, Aga? No tak właśnie myślałem. No dobra, to będzie może jeden?
Ja nie wiem.
A czekaj, bo ja mam wszystkie siekacze.
Jest moja inwencja. Ja sobie to powiększyłam trochę.
O, kurwa.
No i co dalej?
Macie to?
No niech ci będzie.
Tak.
Dobra, to teraz jak zrobiliście wcześniej tą ścianę fioletową i z każdej strony pododawaliście w stronę zielonej i złotej po trzy klocki czarnej wełny.
No. No.
Raz, dwa, trzy, no, zgadza się.
Czy wy zrobiliście to jako całą ścianę, czy tylko podstawę?
Ja nie wiem. <laughs> Wstrzymuję się od głosu.
Wstrzymuję się od głosu. Następne pytanie poproszę.
Aha, no dobra, no to musimy to zrobić inaczej.
Znaczy ja nie wiem, co ja zrobiłem, czego nie zrobiłem.
To jak macie tą fioletową ścianę, to na dole jako podstawę powinniście mieć do fioletowej ściany dołożone trzy czarne klocki z każdej strony. W stronę złotą i w stronę zieloną.
W górę.
Na dole, na samym dole. Jeden pas, taki pasek trzech klocków.
A, łącznie trzech, tak?
Tak.
Aga, chyba jeden odstępu ma być od strony żółtej. Wojtek, nie odpowiadaj. I od zielonej.
<laughs>
On się on już nawet nie dycha głośno, więc mamy i tak źle, zostaw nas. <laughs>
Macie?
Coś tam mam.
No!
To teraz na krawędziach tego pasku, czyli przy ścianie zielonej i przy ścianie złotej, musicie dodać w stronę ściany czerwonej 6 czarnych klocków wełny.
4, 5, 6. O dobra, do końca, Aga. Je, wal do końca.
W którą stronę?
Musi być jeden odstęp przerwy od każdej ściany.
Do czerwonej. O kurwa, no to nie jest 6. To Aga zrób se 5. Będzie odstęp przerwy. Raz, dwa, trzy, cztery, no 5. No widzisz.
I teraz to zabudujcie tak, żeby powstał wam prostokąt.
Ja pieprzę.
By było śmiesznie, mi też właśnie powstał prostokąt.
Say what?
<laughs>
Prawda inny, ale powstał.
A to Aga, łączymy to z tym sufitem? Tym...
Ja już nie wiem, z której strony ja buduję, ale dobra.
Nie wiem, co mam mu... Ale że co?
To tak miało być?
Jak macie ten prostokąt na podstawie, to powiedzcie.
No to jest bez sensu. A w stronę czerwoną miałam budować, nie?
A wiecie co? To chyba miało być tak. Dobra. A, pali, Aga!
Rób tak, jak myślisz.
Jak będziecie mieli ten prostokąt podstawy, to mówcie.
Mam prostokąt podstawy.
A mam go wypełnić? Bo ja go wypełniam.
Ja też wypełniłam.
No tak, musicie go wypełnić.
A no dobra, to już nie przeszkadzaj.
Ale gdzie wy go wypełniacie?
No
Na dole.
W środku nic nie wypełniacie.
wszędzie.
Już.
No nie w środku, no obudowę robię.
No to teraz musicie, tak, no to jak to zrobicie, to musicie to podnieść dodatkowo na 12 do góry.
Chyba ci, dobra, piernicz, ta paszcza jest mała.
<gasps> Boże. To?
Może masz cienkościsk.
No właśnie, o masz szczękościsk, no.
Jak 12 do góry? Przecież to nie będzie widać nic.
Na 12 do góry.
Ej, gdzie budujesz, Tomek, tą paszczę? Ty w stronę przy czerwonej to budujesz?
Nie wiesz co, ja tam wszędzie gdzie było dookoła czarne, to podniosłem to na wysokość sufitu czarnego i po prostu robię obudowę.
No.
Najlepsze jest to, że ja wszystkie bloki użyłam, które były tu dane. W tej mojej budowli.
Ale to głupio będzie wyglądać.
No Aga, co ja ci poradzę, no szef kazał, pracownik robi, no.
No ale gdzie, kuźwa, ja teraz szczękę zabuduję, żeby jakiś czarnym klocem?
A Aga, nie pytaj się, on ma dziwną szczękę, no zostaw go.
Ale ja szczęki nie zabudowywałem, więc ja nie wiem.
Ale ja zabudowałam i to głupio wygląda.
Ja nie wiem, jak wam to wychodzi.
Ja też nie wiem, bo Wojtek kazał mi zabudować, no.
Ja dzisiaj... Nie wiem, dobra, whatever.
Ja wam kazałem zabudować to za szczęką.
Za szczęką?
Tylko?
W stronę czerwoną, więc ja nie wiem, jakim cudem szczękę zabudowaliście.
Za szczęką?
Bo tak wytłumaczyłeś.
No w stronę czerwoną, no to ja nie wiem, co jest źle w słuchaniu tego.
<laughs>
Jeżeli wy zrobiliście w stronę diamentową, to ja
Aga.
Skończyłam.
nie wiem, o co chodzi.
No oczywiście, że zrobiliśmy.
No.
To ja nie wiem, jakim cudem wy... To ja chyba się nie nadaję do tłumaczenia.
No bo tą podstawę, no bo ta podstawa to była jakoś dookoła tam. A, do dupy, a.
Ej, koniec czasu?
No weź, Aga.
No koniec czasu.
Ja pieprzę, to Wojtek, zamknij oczy, bo te
Dobra, ja chcę to zobaczyć.
Nie, żadne O Jezus Maria.
budowle to...
<laughs> Co wy zrobiliście?
Aha.
Mojej urwało!
Co?
Wojtek, Boże.
To miało być paszcza smoka.
Wojtek, tyś kuźwa paszczę smoka widział i tłumaczył.
Źle tłumaczyłeś.
Co wy żeście zrobili?
Ale ja z tamtym mam...
Słuchaj, ja w was po prostu nie wierzę, nie? Aga w ogóle zrobiła na diamentowej ścianie to fioletowe. Magda to w ogóle nie wiem, co wybudowała. A, to jest głupi kwiatek.
Panie, to jest twój nagrobek ze sztucznym kwiatkiem w doniczce.
Ale...
No.
Ej, ale to ma sens, tylko że kurwa...
Ale powiem ci, my z Agą mamy podobnie, jakby nie patrząc, tylko że Aga kierunki
Ja nie budowałam tego... Tak, popieprzyłam
Nie no, to
popieprzyła.
kierunki.
z tego co widzę, to Tomek był najbliżej.
Ja już się w połowie języka zgubiłam tego czerwonego i dałam sobie spokój.
Tylko język widzę spoko, zęby też, tylko nie wiem dlaczego, tu, przecież mówiłem tutaj na dwa fioletowe i przeciągacie to wszystko do ściany diamentowej. No ja nie wiem, to wy się chyba nie wyspaliście dzisiaj.
Nie wiem. Dobra, wiecie, że koleżanki, idziemy się napić, bo ja tego nie zniosę na trzeźwo i to nie ma.
Ale wiecie, jak ja to zobaczyłam teraz, ja takie...
Ja pieprzę, kiedy? Jak to jest możliwe? I dlatego ja nie chciałam tego zabudować, bo mojej szczęki by nie było widać.
Znaczy, bo on powiedział tą platformę na dole, coś tam, a to było tu.
Powiem pieprzę, niech będzie urwana.
Ja, co? Nie, no halo. Robiliście pierw... Aga, dlaczego ty w ogóle to zrobiłaś na 4?
Bo mi wyszło bardzo dziwnie, ja sobie już swoją inwencję twórczą.
<laughs> Nie wiesz.
Bo ja miałam szparkę, Wojtek, patrz, wiesz gdzie była szparka?
Właśnie te szparki wasze mnie interesują. Gdzie wy je mieliście?
Tu była szparka od góry do dołu.
Gdzie ty... No tu jest.
Tu byłaś, widzisz szparka od góry do dołu.
Tu? Aga!
Nie tu, Aga!
Kuźwa, ja miałem tu szpary.
Tutaj by... Patrz, jak stawiałaś 3 na początku,
Tu.
No.
mieliście to zrobić tak. Tak?
Czekaj, bo nie widzę.
I potem mówiłem, że do tej ściany doklejacie po 2 fioletowe z każdej strony, tam wyżej troszeczkę.
No to ja budowałam tu, Wojtek, patrz, tu budowałam, a nie kuźwa od środka.
No ale dlaczego budowałaś tu, skoro ja mówiłem, że na tym...
Nie wiem, bo tak nie zrozumiałam.
Ja też nie. I mi dwie szparki wyszły po boku. Ja miałem tu takie, wiesz, tu jedna i tu druga, co nie?
<laughs>
Mówię, co jest grane, mam dwie szpary.
Ja powiem tylko tak, że jestem bardzo ciekaw, jak wyjdą prace z Discorda, więc będzie trzeba to patrzeć.
<laughs> Ja polecam swój nagrobek ze sztucznym kwiatem.
Więc jeżeli się...
Ale ogólnie ładne, Wojtek, to.
No to, no, tylko że no te zęby najgorzej wyszły.
A i kto mi zepsuł tu moją zajebistą, urwaną szczękę?
Ale ja od razu mówię, widzę, że to śmieszniej zdecydowanie wychodzi, bo fajne rzeczy się robią.
Ech.
Tylko jedna mała, ważna rzecz. Nawet jeżeli nie rozumiecie, to macie budować to, jak wam osoba tłumaczy. Magda!
<laughs> No ale co ci przeszkadza w twoim nagrobku?
A nie, że ty sobie zrobisz, ale nie, to nie o to chodzi w zasłuchanych.
Ale patrz, Madzia, mi też nie wyszło.
Patrz, jaki ładny nagrobek. Kwiatek ładny.
Jest ładny nagrobek, ale dostajesz karnego jeżyka.
<laughs>
A mogę go zjeść?
Oj.
Możesz.
Dobrze.
Patrz, Madzia, nie chciała...
Bo nawet się nie starałaś, więc nie wolno tak.
A patrz, Madzia...
Starałam się bardzo.
No właśnie widzę, zbudowałeś zupełnie co innego.
Patrz, Madzia, nie chciałabyś mieć taką urwaną szczękę? Patrz, jaka jest zajebista. Widzisz
No w
To jest po
to?
sumie i szczęką, i językiem można się podrapać, no tak.
prostu... To są, widzę, po prostu Ender Dragony po przejściach.
Ty! Aga chciała, żeby nasze szczęki się tam zbliżyły. Popatrz, bo ona tylko zrobiła w naszym kierunku.
<laughs>
Patrz, jak... Ojo, Agu. A bo dzisiaj jest ten, o!
Ech.
Właśnie, chodź tu. Gdzie ty jesteś?
Dobra, słuchajcie, my wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękujemy.
Przeleciałem cię, o tu.
Słyszymy się w kolejnym odcinku, gdzie będzie tłumaczyć Madzia.
Będę.
I oczywiście nie będziemy się pytać,
To będzie cyrk. To jest chora
Mhm.
więc może być ciekawie.
głowa.
Także jak sami widzicie, po dzisiejszym odcinku jest bardzo ciekawie.
<laughs>
No to już nie są takie same te budowle.
<laughs> Więc zobaczymy, co jak wyjdzie. Także słuchajcie, my wam za dzisiaj dziękujemy. Ze mną była Agnieszka, była Madzia
Byłam.
Byłam.
i był Tomek.
Byłem.
Także dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się. Cześć. Pa, pa, pa,
Pa, pa, pa.
Pa,
pa.
Pa, pa.
pa.
No i co? Film się skończył, ale to oczywiście nie koniec. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć więcej moich przygód w innych grach, skorzystajcie z tych dwóch odnośników, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, klikając mój awatar i zapraszam was też oczywiście na wszystkie social media, bo tam się bardzo, bardzo dużo dzieje. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych filmach. Trzymajcie się, cześć, pa, pa.